Gwiazdki są z dwudziestoczterokaratowego złota. Moi drodzy, a my tu spójrzmy, bo tu są fajne nazwy. Centrum Doradztwa Olsztyn, dziesiąte Berlin Doner Kebab, Kebab, tak. Biofarm Spółka, Albert Nowe Miasto, Tarczyński, Mix Taxi Szczecin, Polux Świdnica, PowerMed, EuCO i Fabryka Musicalu kropka P L. siedemnaście szesnaście tysięcy to najwyższe pozycje. I uwaga, zaczynamy naszą licytację, a więc zaczynamy od najwyższej, czyli Fabryka Musicalu, yy, siedemnaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy PowerMed. PowerMed dwadzieścia tysięcy i to jest numer jeden naszej karty, też tylko sto kart telefonicznych. Wszystko, co ma numer trzynasty, zostaje u nas, taka tradycja i na tym to polega, żebyśmy z tą trzynastką się nie rozstawali. Dzięki temu wszystkie edycje serduszek i kart telefonicznych są razem z nami. To jest karta Playa, yy, gdzie taki jest chip, nie warto go wyjmować, warto to wszystko zatrzymać. Uwaga, tutaj są rozmowy. Pan cię rozśmiesza? Proszę nie rozśmieszać myszy. Mysza odbiera telefony, właśnie to mysza macha. Proszę nie rozśmieszać myszy, tylko podać, tylko podać kwotę. Bo póki się, póki się jeszcze mysza trzyma, to nam o, trzyma długopis. dwadzieścia jeden tysięcy po raz pierwszy Fabryka Musicalu. Moi drodzy, i wskakujemy na pierwsze miejsce. O, proszę bardzo, proszę bardzo. PowerMed dwadzieścia tysięcy, teraz czekamy, co powie PowerMed. PowerMed mówi dwadzieścia pięć tysięcy. dwadzieścia pięć tysięcy za kartę telefoniczną numer jeden. To taka nasza tradycja, że to robimy, że tak się bawimy. Ja tam słyszę z tyłu trzydzieści, jako licytujący nie mogę nic sugerować, ale jest to okrzyk, który pachnie bardzo, bardzo, bardzo ładnie. trzydzieści, dwadzieścia sześć tysięcy, dwadzieścia sześć tysięcy PowerMed. Numer jeden, dwadzieścia sześć tysięcy, dwadzieścia pięć EuCO. EuCO było przy serduszkach i teraz także jest dziesięć lat z WOŚP-em, dwadzieścia pięć tysięcy. Czekamy, co powie, co powie EuCO. trzydzieści tysięcy, brawo! Dziękuję, dziękuję, że, dziękuję, że fabryka nie rozśmiesza myszy. EuCO, EuCO, trzydzieści pięć tysięcy! To jest suma, trzydzieści pięć tysięcy. Fabryka musicalu. Mysza zasłania ucho. Mysza zasłania ucho, nie może usłyszeć. Mysza podpowiedzieć ci, podpowiadają ci mysza ile. Ale czekamy, czekamy, co powie Fabryka Musicalu kropka P L. Fabryka Musicalu kropka P L. Wyśpiewa zaraz za moment, jeszcze chwilę. EuCO na końcu napisane trzy zera.
Mysza, mysza. Co wy sobie opowiadacie? Ży, życiorys? Eko trzydzieści sześć tysięcy. EuCO trzydzieści sześć tysięcy. trzydzieści sześć tysięcy. I uwaga, czekam na fabrykę. czterdzieści! Haha, czterdzieści fabryka. A więc już za dwa, za dwie karty mamy siedemdziesiąt sześć tysięcy. I to cieszy, to cieszy bardzo. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Bawimy się, pamiętajcie, to jest super zabawa przy okazji, ponieważ te pieniądze także w sposób nieprawdopodobny wzbogacają na stan konta. Rany boskie, ludzie! trzydzieści pięć milionów, czterdzieści pięć! EuCO czterdzieści pięć, wielkie dzięki. A stan naszego konta trzydzieści pięć milionów sto osiemdziesiąt tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery złote. To chyba więcej niż było rok temu. Chyba więcej, chyba więcej. Czy PowerMed też? PowerMed skończył na trzydziestu tysiącach. PowerMed, brawa dla PowerMed, trzydzieści tysięcy. I czekamy, i czekamy na kolejne, na kolejne, kolejną propozycją. Ja już nic nie mówię, ja czekam, ja po prostu czekam. EuCO pięćdziesiąt tysięcy. Moi drodzy, pięćdziesiąt tysięcy, a tu jeszcze mam czterdzieści pięć, a ja chcę pięćdziesiąt. I uwaga, pięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt tysięcy, sto dwadzieścia tysięcy za trzy karty, za trzy złote karty. To jest rekord, absolutny rekord. I jeszcze czekamy na ostatnie słowo EuCO. Proszę posłuchać, co oni tam krzyczą. Cały czas, cały czas licytujemy jeszcze na naszej aukcji. Niezwykle wesołej, ale także serdecznej, potrzebnej, cudownej. Licytujemy złote karty telefoniczne. dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już jest powyżej trzydziestu pięciu milionów na naszym koncie. I uwaga, pięćdziesiąt pięć tysięcy! EuCO, dziesięć lat z WOŚP-em. Wielkie, ogromne dla was za to dzięki. pięćdziesiąt pięć tysięcy. I ostatnie słowo. Madonna od Kory obok nas. Madonno, dziękujemy bardzo. To dobra Madonna. Kora, jeżeli nas słuchasz, wszystkiego dobrego ci życzymy. Jesteśmy bardzo z tobą i uwaga, sześćdziesiąt tysięcy!
Szaleństwo! Ale to jest właśnie takie wieczorne szaleństwo w Polsce. sto tysięcy, sto trzydzieści tysięcy za trzy złote karty, sto trzydzieści tysięcy za trzy złote karty. Bardzo za to dziękujemy. I to już jest koniec, a więc sześćdziesiąt tysięcy po raz pierwszy. sześćdziesiąt tysięcy po raz drugi. I sześćdziesiąt tysięcy po raz trzeci. Dziękuję wam bardzo. Macie wyobraźnię, macie rock'n'rolla, macie w sobie niesamowitą radość, że jesteście dzisiaj razem z nami. EuCO, Fabryka Musicalu, Power Med, trzy pierwsze miejsca, potężne pieniądze. Bardzo wam, chłopaki i dziewczyny, dziękujemy. Gorzów, halo Gorzów, halo Gorzów, halo Łódź.